I znowu jestem w Cajon del Maipo. Tym razem bardziej na zachód. 2 km od Argentyny. Szczyt przede mną 4200. A idę na lodowiec Glaciar de Nieves Negras. Podejście 3200 u podnóża szczytu, który ma 5,5. Fajne miejsce na rozbicie. Pozdro Sylwek. Czemu się tu nie rozbijamy? Chciałem dojść tam, ale jest za wysoki poziom wód. No i jest już dosyć późno, więc nie za bardzo mam czas, żeby dojść na sam koniec lodowca, albo początek. To jest lodowiec Nieves Negras, czyli czarne śniegi. Wygląda imponująco. Czarna woda, biała woda.
2 kilometry w tamtym kierunku i jest Argentyna. Tak jak widzicie te szczyty, to za nimi jest granica, a w zasadzie na nich jest granica chilijsko-argentyńska, więc na nielegalu mógłbym przejść. Szczególnie tą stroną, no ale nie mam za bardzo czasu. A poza tym chodzę w skarpetach, bo mnie nogi bolą.